Siemanko, ja jestem Rage, a to już piąty odcinek z gry Tomb Raider. Tak, w poprzednim odcinku zdobyliśmy czekan już do spinaczki, zabiliśmy wilczura, jak ja go nazywam. No i opatrzyliśmy nogę Roczowi, jeśli dobrze teraz to wymówiłem. A teraz ruszamy dalej, przed siebie. Poznać przygodę. I niech już ten deszcz przestanie padać, bo mi FPS-y spadają. Dobra. A gdzie dalej? Strzelam, że przez ten most. Bo widzę ścianę do wspinaczki już. No i głupi pomysł wymyślili, że jakby, bo tu widać, że ta ściana akurat jest do wspinaczki. To nie głupi pomysł, że tak pokazali, nie? Żeby potem gracz się nie musiał męczyć. Dobra, tu muszę iść, na to wychodzi.
Ej! Znalazłeś coś? Nie, nic.
Tak. Dwie puszki i sznurek.
Nic! Nikogo tu nie ma! W życiu tutaj nie dotrą!
Oh shit, a tu jeszcze jeden.
To co, wracamy do bunkra? Nie, przeczekajmy burzę. Dobra!
O fajnie. I jak ja...
Bądźcie czujni!
No i jak ja...
Wchodzimy do środka!
No, tak będzie najlepiej. To mi trochę ułatwi teraz sprawę zlikwidowania każdego.
Myślisz, że to dobry pomysł? Mamy trochę czasu, więc można by się odprężyć. Każą nam za to przeszukiwać wraki. Jak myślisz, dlaczego jej używają?
Jakby ich tutaj wziąć?
Czego? Wieży radiowej? No, przecież ciągle działa, nie? Pewnie tak. Nasi ludzie pilnują jej dzień i noc. Ojciec Matias nie pozwala, żeby...
Aj, zauważył mnie ten skurczybyk.
Zaszedłem ją z boku! Dasz radę tam wejść? Dobra, zapadnijmy ją! Wybije nas wszystkich! Pora płonąć!
No, ale to jest woda, debilu. Jakbyś nie zgadnął. Jak chcesz połączyć ogień z wodą? Nie rozumiem. No, wychyl się. Dobra, sam się podpalił.
Poczekajmy, aż ten ogień trochę... Dobra. O to chodziło.
Liczby. Może współrzędne.
Może.
Czy ktoś chciał, żeby to zostało znalezione?
Dobra, i gdzie teraz? Tu mogę się wspiąć, a widzę skrzyneczkę. I tu mogę użyć czekana, widzę. Więc się spinamy. O, ołtarzyk. Ale nic z nim nie mogę zrobić. Tam nic nie zrobię, ale tu mogę doskoczyć jeszcze. Chyci się Lara? Chyci się tego, bez problemu. Tego nie otworzę, bo się nawet tego gra nie pozwala zrobić. Ale coś tu mogę zrobić, chyba. A, przecież tu jeszcze mogę wyżej lecieć. Oho. Jest, udało się. No to trzeba mieć fuksa.
Laro, jesteś tam?
Tak, jestem.
Reyes, znaleźliście Sam?
Jesteśmy na jej tropie.
Dobrze, spróbuję nadać sygnał SOS ze starej wieży radiowej. Jakieś wskazówki?
Hej, Laro, musisz znaleźć terminal radiowy. Będzie wyglądał jak stara centrala telefoniczna.
Dobra, dam znać, kiedy go znajdę.
Hej, wstawaj, wstawaj! Mamy tu intruza!
Niby gdzie?
Proszę! Nie musicie tego robić!
Fucking shit. Dobra, nie ma. Czas na pistolet. Teraz jeszcze ty.
Nie, co ty. Dobra. Podnosimy. Przeszukajmy ich, może mają trochę amunicji. A co w tym przypadku nam się to bardzo przyda. Pusto, pusto, pusto.
Mam złe przeczucia.
Komnata tajemnic. Normalnie. Dobra. Co to, japońska ciężarówka była? Czy ona mi się nie... A dobra, mniejsza z tym. Kolejny film. Chyba. O nie, tak, kolejny.
Mówię ci, Reyes, to jakaś mechaniczna usterka, a nie elektryczna.
Teraz, Alex. Ja.
Wygląda na to, że to może być jednak problem z elektryką.
Poważnie?
Hej. Hej! Kim jest ta mała lisiczka, co?
A, urocza, prawda?
O, bardzo urocza.
A, to Alicja.
Alicja, tak?
Moja córka.
O.
Ma 14 lat. I już jest mądrzejsza od ciebie.
<laughs>
To musi mieć chyba po swoim ojcu.
Nie zwracaj na niego uwagi. No i
Okej, zajmę się tym. Coś z elektryką. Po ojcu. Tak.
Byłem ci ja raz nad jeziorem. Łowiłem przy księżycu.
Ej, Grim, trzeba pozamykać włazy.
Tak, tak, już idę. Więc siedzę nad tym jeziorem i widzę, że coś do mnie płynie. Wynurza się z wody. Niewiele myśląc, dałem z dynki. Wiesz, działa w 9 przypadkach na 10. Potem cały tydzień dochodziłem do siebie. I od tamtej pory nie tknąłem ani kropli. Do zobaczenia przy kolacji, sam.
Dobrze, możemy kręcić? Dziękuję. Dr James Whitman, scena 15, ujęcie trzecie, akcja.
No dobrze, teraz ją złap i rozetnij jej brzuch. O tak. Tak, musisz.
Chryste panie, cięcie, cięcie, cięcie! Ach.
Co on, ryby nie umie przeciąć?
On ma zamiar wrócić?
Doktor James Whitman, archeolog.
Pójdę po niego.
Słynny archeolog, odkrywca. Rzadki gatunek ryby. Nie jestem od krojenia rzadkich gatunków ryb.
Słynny archeologu, doktorze Jamesie Whitman.
Jestem archeologiem, odkrywcą.
To tylko ryba.
Nie będę kroił żadnych ryb.
Poradzi pan sobie.
Nie będę kroił ryb.
Nie będę kroił ryb. I przyszedł. <laughs>
Cholerne reality show telewizyjne. Miałem zapoznawać ludzi z kulturą, a nie nowymi przepisami na obiad. Bez urazy, Johna.
Widzowie pragną treści, doktorze Whitman. Wie pan o tym. Póki nie znajdziemy zaginionego królestwa, potrzebujemy filmu. Może zaczniemy od początku, dobrze? W montażu zrobimy z pana Gordona Ramsaya, zobaczy pan. Doktor James Whitman, scena 15, ujęcie czwarte, akcja.
Okej, złap ją dobrze i rozetnij jej brzuch. O tak.
Studiowałam historię Yamatai tak długo, że mogłabym ją wyrecytować przez sen. Jeśli jednak się mylę i królestwo nie leży w Smoczym Trójkącie.
Pamiętam, jak znalazłaś to na wykopaliskach ojca. Przybiegłaś do mnie w swojej piżamce w pingwiny, żeby się pochwalić.
<laughs> Miałam 5 lat. To było moje pierwsze znalezisko.
Tak. Masz świetny instynkt, dziewczyno. Musisz mu zaufać.
Ojciec też tak powtarzał.
Ojciec coś o tym wiedział. Możesz mi wierzyć. Byłby z ciebie bardzo dumny, Laro.
Zbliżamy się do sztormu.
Cóż, cokolwiek nas czeka, poradzimy sobie.
Dobra.
No dobrze, Laro. Weź się w garść. Wszyscy na ciebie liczą.
No, tu się nie mylisz.
Ta moneta znalazła...
No, fajnie. Fajna moneta. Mam takich 50 w kieszeni. Dobra. Obóz.
Dzięki Bogu za trening Rota. Wszystkie te wyprawy, wszystkie wspinaczki, zupełnie jakby przez cały czas przygotowywał mnie właśnie na coś takiego.
A jak pamiętam, mam jakąś umiejętność. Odporny na nieczyste chwyty.
To oczywiste, że żyją tu ludzie i są zorganizowani. Zabijają i rekrutują, ale dlaczego?
Może to?
To jak rodzaj kultu. Ale co tutaj czczą? Czego chcą? Czego szukają?
Tak, ulepszymy sobie taką. No, przyda się. Ulepszyć coś mogę?
Pistolet. Mogę wzmocnienie czekania. Łuk mógłbym ulepszyć jakoś. Aha, żeby łuk ulepszyć, muszę mieć jeszcze więcej surowców. A pistolet? Oje. No to trochę zbierania będzie. Dobra. Mniejsza z tym. Wychodzimy na razie. Już widzę ten maszt radiowy, więc to już jeszcze niedaleko. Zbliżamy się.
Ale ziom! Przywyknie. Przy wieży radiowej jest jeszcze zimniej. Pogoda na tej wyspie jest szalona. Na tej wyspie... Ej! Ty! Nie celuj we mnie!
Tam jest lampa, żeby mnie przypadkiem nie dorwała. Czy reflektor, cokolwiek.
Muszę się zameldować. Potrzebujesz czegoś? Nie trzeba.
Jakby ich tu jakoś fajnie wziąć. Teraz został tamten ino jeszcze. No. O, giń. Dobra, poszło po cichutko, żadnych krzyków ani nic. Pusto. Dobra, zaraz kończymy odcinek. Dobrze, dobrze idzie, wszystkich fajnie po cichu. O to chodzi. Dobra. Aj, kurde, ja ich tutaj nie zauważyłem nawet.
Masz trochę ognia!
Gram na średnim poziomie, a jakoś łatwo z nimi idzie. Aha, cieniasy. Dobra. Zakończymy na tym już piąty odcinek z gry Tomb Raider. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!